Dziś poruszyliśmy... Czekajcie, czy ja tak cmoknąłem w ustach, czy coś?
To jest flops. <laughs>
<laughs> Tak. Cześć. Dzisiejszy odcinek ma dosyć charakterystyczny tytuł i prowokacyjny, ponieważ chcieliśmy poruszyć taki temat porównania Big Five, Wielkiej Piątki oraz M B T I.
Tak.
Czym się różnią, gdzie mają cechy wspólne, e, jakie są analogie, e, no i przede wszystkim gdzie możemy stosować zarówno jeden, jak i drugi test czy typologię.
Mhm.
E, no właśnie, bo zacznijmy od tego, że Wielka Piątka, mm, trudno mi nawet przechodzi przez usta to, żeby powiedzieć, że to jest typologia.
O, okej.
E, bo
Mhm.
M B T I mamy gdzieś możliwość wytypowania kogoś w jakiś sposób.
Tak, i tak, i są konkretne etykiety, faktycznie jest szesnaście typów i każdy dostaje po prostu coś dla siebie. No faktycznie.
Mhm.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o Wielką Piątkę, jest to bardzo płynne, nie ma takich jasnych y, zapisów, chociażby takie jak są mm, nawet w tym czerwonym, zielonym, tak dalej, sangwiniku, flegmatyku, innych y, właśnie typologiach.
Mhm. Mhm.
Tylko jest pewien wynik, to jest wynik oparty y, o po prostu wartości matematyczne i on niesie pewne przesłanie, natomiast też bardzo trudno jest kogoś tak jakby jasno wytypować.
Mhm. Tak.
Są oczywiście pewne cechy też, które y, sprawiają, oczywiście ekstrawersja na przykład łatwo jest y, ją gdzieś tam y, z-, zauważyć czy sprawdzić, na przykład sumienność, no w pięć minut bardzo trudno będzie u kogoś faktycznie zweryfikować.
Tak, faktycznie. Mhm. Mhm. No tak, bo powiesz co powiesz, że o, jestem, wysz-, wyszedł mi wysoki wynik na osi neurotyczności.
<laughs>
Tak, faktycznie, a potem ewentualnie tak, a której części? I jest to cała dyskusja na temat tego, gdzie leży ta twoja neurotyczność i ile ci wyszło, a powiesz przykładowo, nie wiem, E S T J, to już wiadomo, o, o czym mówimy.
Tak.
Taki skrót.
Tak, i ja sam się łapię na tym, że szukając tej sumienności, szukałbym najpierw przez M B T I i typując przez M B T I mógłbym gdzieś tam statystycznie, stereotypowo wiedzieć, że prawdopodobieństwo, że da-, dana osoba y, ma wyższą sumienność, jest wyższe na podstawie jej zachowania, ale wiedziałbym, że robiłbym to po prostu y, przez ten kierunek M B T I.
Mhm. Okej. Faktycznie. Mhm. Tak. Bo to są faktycznie skróty po prostu myślowe, a ten, y, ta wielka piątka, faktycznie, ale mi teraz myśl rzuciłeś. Nie myślałam nigdy o tym w ten sposób, że, że to nie można tego nazwać typologią taką tradycyjną. No, faktycznie.
Natomiast ma szereg takich praktycznych zastosowań, mm, chociażby w rekrutacji czy w jakimś tam zespole, w którym ktoś pracuje. Można jasno w taki statystyczny, matematyczny sposób przedstawić e, wynik.
Mhm.
Trochę jest problem z M B T I, bo nie zawsze te testy są miarodajne w momencie wykonania go, nie zawsze ten właściwy typ wychodzi.
Mhm. Tak. Mhm. O czym się przekona, przekonało bardzo wielu ze słuchaczy i nas i tak.
Tak, tak, tak. Oglądających, że, że gdzieś tam za pierwszym razem mogło to nie wyjść. No i teraz jak używać tego w rekrutacji?
Mhm.
Czasem używając tego typu testów, no możemy naciąć się na pewne e, błędy.
Tak.
O...
I jest to dość ważne w M B T I, bo, bo każda litera znaczy coś ogromnego. To jest cały obszar, powiedzmy, życia tego człowieka, więc jak ktoś ma, przykład na faktach, ktoś ma literki faktyczne I N T J, a w teście wychodzi mu I S F J i co?
Mhm.
I teraz po prostu wpisuje w ten C V I S F J i wysyła pracodawcy i jest to fałszywy wynik po prostu i będzie rzutował na bardzo wiele różnych rzeczy i z tego mogą wyniknąć no po prostu problemy.
Mhm. Tak, a przy rekrutacji y, używając Big Five, oczywiście ktoś może, tutaj też jest problem testów, tak? Można go zafałszować, można wiedząc na jakim stanowisko przychodzę, chcieć pokazać, że na przykład o, tutaj jest takie stanowisko recepcja, dużo osób będzie, to na pewno sumienność sobie tutaj doszlifuję i, yy, i doszlifuję sobie tam, nie wiem, ekstrawersję, yy, żeby ktoś pomyślał o mnie w ten sposób, żeby lepiej się gdzieś tam wpasować ten test.
Mhm. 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 Ja bym nawet na to nie wpadła. Nie wpadłabym na to. No ale wtedy nie będzie pasował na to stanowisko.
Jest ten obarczony,
Będzie to problematyczne dla tego pracownika.
jakby jest to pewnie bardzo możliwe, natomiast problem jest taki, że, że, że pewnie tak czy siak wiele osób będzie w ten sposób rozumować.
Nie wpadłabym na to. Mhm.
No i przez to mogą mm, faktycznie dać zafałszowany wynik, no i to spowoduje to, że, że taka osoba no, będzie ta, która gdzieś tam rekrutuje, wyciągnie negatywne wnioski, fałszywe.
Mhm. Mhm. Czyli po prostu wynik będzie fałszywy, faktycznie.
Tak, tak, tak.
Ale to jest element ludzki, a sam test Big Five to chyba razem stwierdziliśmy jest, jest świetny.
Jest bardzo rzetelny, jest bardzo dokładny, jest bardzo precyzyjny yy, i można też proste wnioski od razu wyciągnąć.
Mhm. Mhm.
Yy, one nie będą aż tak złożone jak w przypadku M B T I, bo M B T I naprawdę daje dużo większy zasób wiedzy o człowieku, o, je, o jego skłonnościach, o, o źródle jego działań.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast tu bardzo prosto też ktoś, kto nie ma jakiejś bardzo dużej wiedzy psychologicznej, czy też obeznania, doświadczenia, może w prosty sposób już sobie zweryfikować, sprawdzić, czy dana rzecz może, znaczy no, czy dana osoba gdzieś tam pasuje, czy na przykład y, jasno będzie można zobaczyć, w ciemno, jeżeli ktoś ma ekstrawersję dziesięć, a drugi ma ekstrawersję sto dziesięć i teraz oni będą zmuszeni pracować przez cały dzień razem, to już w ciemno można założyć, że gdzieś tam może się pojawić pewien e, konflikt.
Mhm. Tak, dokładnie. Tak. Mhm. Mhm. Jasne. Albo, nie wiem, sumienność i patrzysz, sumienność wysoko, no to jeszcze można zobaczyć, jak się rozkłada ta sumienność i na przykład ma, y, tam uporządkowanie wysoko, no to raczej to będzie ktoś, kto będzie dbał o stanowisko pracy, na przykład jeśli to jest, y, ktoś reprezentatywny, to fajnie by było wziąć, y, taką osobę na przykład do sekretariatu albo coś takiego.
Tak. Mhm. No, zgadza się, bo też e, wszystko zależy, jaka jest interakcja między tymi ludźmi w zespole, bo może być jak najbardziej osoba sumienna i niesumienna.
Mhm.
Podaję sobie taki przykład, który mam. Biorę, załóżmy, kogoś, kto ma niską ekstrawersję i wysoką sumienność i to może być taki fajny backup dla takiego handlowca, który ma bardzo wysoką ekstrawersję i niską sumienność.
Mhm. Mhm. Tak. Mm, tak.
I załóżmy, ta osoba, tak, może po prostu przygotować oferty, wysyłać je, yy, przygotowywać plan dnia i tak dalej i ona się będzie cieszyła, że nie musi jeździć do tych wszystkich klientów, bo pomyśli sobie, że to jest tragedia, katastrofa tak jeździć do tych wszystkich ludzi.
I tak, świetny zespół, tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Mhm. A tamten żyje dla tych kontaktów, tak.
Zgadza się i ma olbrzymie odciążenie tym, że jest taka osoba, która za tą, mm, za nią po prostu robi, wypełnia te oferty.
<laughs> Tak. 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 I to są już bardzo, bardzo konkretne wnioski, które można wyciągnąć na temat kandydata, y, bez, y, <clears throat> bez tych, y, skomplikowanych systemów typu M B T I.
Mhm.
To jest ten, do tej wielkiej piątki po pierwsze ten test, test jest bardzo rzetelny, jest, jest niesamowity jest ten test, naprawdę jest świetny.
Tak.
A po drugie próg wejścia jest dużo niższy niż po-, faktycznie przy takich typowych, typowych typologiach.
Mhm.
Bo te typologie, chociażby te M B T I, trzeba to znać, trzeba tą teorię znać, trzeba wiedzieć, z czym mam do czynienia, trzeba wiedzieć, że jak mi pracownik wysyła I S F J, to co to może jeszcze znaczyć, czy faktycznie on jest ten I S F J, czy on jest I N T J i jeśli wyjdą jakieś problemy, to trzeba umieć to rozwiązać.
Mhm.
A ten Big Five to jest po prostu bardzo proste. Dostaję test, zakładam, że rzetelnie wypełniony, a poza tym ten test jest świetny, poza tym elementem ludzkim.
Mhm. Mhm.
<laughs> I faktycznie wyciągam wnioski na podstawie bardzo konkretnych tych, y, rubryk, powiedzmy. I to jest dobre i dla pracodawcy, i to jest świetne też, y, dla tego pracownika, który od razu będzie mógł dostać się na odpowiednie stanowisko, albo przynajmniej mniej więcej odpowiednie. A jeśli pomyli ten swój wynik chociażby w tym M B T I, no to może się sko- może skończyć na zupełnie innym miejscu niż on będzie się czuł dobrze lub, y, gdzieś, gdzie nie, nie będzie przy-, tak bardzo przydatny tej organizacji, jaki mógłby być.
Tak, tak, więc no nie ukrywam, po prostu też wtedy ten szef, czy ta, ten H R-owiec, on naprawdę też dobrze musi znać M B T I.
Mhm. Mhm.
E, tu jest duży mm, problem tego typu, że no nie, nie zawsze łatwo z niego korzystać, z tego narzędzia, można bardzo łatwo się pokaleczyć.
Tak.
yy, i wykorzystać nieumiejętnie, więc tak, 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 więc yy, pod tym względem faktycznie.
Mówisz o M B T I. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o zespół, bo już też z zespołami też zdarzało nam się pracować, mm, które, które yy, gdzieś tam widzieliśmy, że jeśli chodzi o pewne interakcje, o to, jak yy, nawzajem na siebie wpływają na pewne jakieś takie niuanse związane też z ich osobowością i z tym, żeby odkrywali też lepiej siebie i rozumieli innych, no to tutaj wygrywa zdecydowanie M B T I.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Yy, no tylko proces był prosty, no wzię- musieliśmy każdego, że tak powiem, na krótką rozmowę wziąć.
Mhm. Ale krótka, po prostu my byliśmy zadziwieni, jak, jak bardzo to działa.
Yy, tak, tak.
My wiedzieliśmy w teorii, ale w praktyce po prostu tak.
Tak i o tą osobę w zasadzie podpytaliśmy o różne rzeczy, yy, sprawdziliśmy, zweryfikowaliśmy wynik, yy, potem nałożyliśmy to jakby z, z, na zespół, że zespół mógł nawzajem się pochwalić wynikami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam daliśmy pewne wskazówki dotyczące pewnych zachowań, pewnych działań w zespole, yy, no i konkretne rady, jeżeli powiedzmy był jakiś konflikt czy jakieś tam niedogadanie, no to co można zrobić, jak można temu zaradzić, jedna strona, druga strona, żeby lepiej siebie zrozumieć, zrozumieć siebie i innych, tak jak.
Mhm. Tak. I to ludzie, których my nie znaliśmy tych ludzi, po prostu ten system działa, ten M-, M B T I, systemy działają, to są uniwersalne zasady. Minus jest taki, że trzeba te zasady znać i to dość, y, dobrze, żeby faktycznie móc takie wnioski wyciągnąć.
Mhm.
Więc, y, no, znowu, z Wielką Piątką nie da się czegoś takiego zrobić, bo
No jest jakby zasób y, rzeczy, które można wyciągnąć ograniczone. Ograniczone do tych cech, które są mierzone.
no tak, dokładnie. Mhm.
One są i koniec, tak?
Tak. I też nie wytłumaczysz ich, nie wytłumaczysz, dlaczego jest tak, że ten ma sumienność wysoką, ale powiedzmy w tej sumienności ma uporządkowanie tam dużo niższą. I jak to jest, że to jest tak pracowity człowiek, a <laughs> biurko ma ciągle zawalone.
Mhm. Tak.
I też nie wytłumaczysz, że to może wynikać z innych rzeczy i to też czasami niekoniecznie może jest złą rzeczą na przykład.
Tak, no i y, M B T I porusza pewne wymiary, które mm, Big Five no totalnie jakby albo, bo na przykład, nie wiem, otwartość na doświadczenie jest trochę powiązana z jednym i z drugim, natomiast y, jeżeli weźmiemy sobie powiedzmy y, T kontra F też może gdzieś tam, gdzieś tam jest, natomiast S N w taki jasny sposób nie ma, nie ma zróżnicowania.
Tak. Mhm.
Więc oczywiście są pewne korelacje z, z pewnymi czynnikami, które są w, w Big Five, natomiast nie ma takiej jasnej zasady, jakby jasnej procedury, że, że to jest S, to jest N i tak się powinniście komunikować, taka jest, są, takie są różnice.
Oczywiście, tak, tak. Tak, jeden do jednego. Mhm. Mhm.
Nie da się tego wyciągnąć z samego Big Five.
Mhm.
Nie, jest to niemożliwe.
Mhm. My nawet mówiliśmy taki przykład, że może być tak, że I N T P i E N T P mogą mieć prawie że identyczne wyniki na przykład w Wielkiej Piątce.
Tak, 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 jak najbardziej.
Po prostu zależy od, od indywidualnego przypadku. Mhm.
Zgadza się, zgadza się. Jakiś tam bardziej ekstrawertyczny I N T P, bardziej introwertyczny E N T P i jak najbardziej nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby mogli mieć dokładnie te same wyniki.
Mhm. Mhm.
A wiemy, że to są zupełnie inne osoby, czy może nie zupełnie, ale w dużej mierze inne.
Mhm.
M-, mam takie właśnie, e, wspomnienie dotyczące właśnie typologii, bo byłem na spotkaniu dotyczące jeszcze jednej, e, typologii i tam był typ I N F J i S F P.
Mhm. Mhm. Okej.
E, I im w tej typologii wyszło dokładnie to samo.
Okej.
I to miało sens dla tej typologii, e, natomiast, e, oni sami nawzajem wyczuwali to, że coś tu nie gra, <laughs> że oni są zupełnie inni.
Okej. Mhm. Mhm.
E, tam chodziło o jakieś takie, mm, zasady dotyczące tego, e, na czym tam konkretne osoby się skupiały w życiu, na jakiś tam, e, były zorientowane na cel, tylko że te, każdy troszeczkę ten cel de-, definiował, ale w tej typologii to było to samo i troszeczkę an-, przez analogię, e, właśnie M B T I potrafi pokazać te różnice.
Mhm. Oczywiście, tak. Mhm.
Oni intuicyjnie już wyczu-, oni nie znali się tak na tym za bardzo, ale już intuicyjnie wyczuwali, że coś tu, coś tu nie gra, że, to, że ty tu ze mną razem w tej samej kategorii.
Mhm. Że to nie jest to do końca, tak, tak. No.
No właśnie, więc, e, pod tym względem właśnie M B T I rządzi, ale Big Five, e, też ma swoje praktyczne zastosowanie, jest bardzo dobrym narzędziem.
Tak. Mhm. No, czyli Big Five, niski próg wejścia, to jest świetna sprawa. Big Five można wyciągnąć natychmiastowe, szybkie, dość trafne i powtarzalne wyniki, wnioski.
Mhm.
I, y, po trzecie, jeśli chodzi o takie kwestie rekrutacyjne albo takie poznać na szybko, z kim mam do czynienia, to zdecydowanie polecamy Big Five, przez to, że ten test jest po prostu niesamowity. To jest tak dobrze napisany test, jest tak trafny, jest powtarzalny, jest po prostu świetny, super jest ten test. Z kolei wiemy, jak jest z testami M B T I, różnie bywają, na pewno trzeba potem kopać, czytać więcej tych opisów, więc tu ten próg wejścia na pewno jest, y, dużo wyższy, ten system jest dużo bardziej skomplikowany, ale jednak <laughs> to jest nasz ulubiony system, to nie wynika z niczego. Jeśli chodzi o takie o relacje, o budowanie już zespołu Big Five do rekrutacji, ale od tego momentu dalej to naszym zdaniem M B T I, żeby zrozumieć, o co chodzi, konflikty zrozumieć, żeby, mm, żeby nie było w ogóle konfliktu, żeby ludzie się dogadali, żeby była ta współpraca i wzajemne zrozumienie.
Mhm. Mhm.
Także, jak więc widzicie, Big Five bywa lepsze, ale nie jest lepsze we wszystkim.
No tak, no każdy z tych y, ma swoje zalety.
<laughs> Ma swoje zalety i wady.
Mhm.
Także żegnają się Sophy.
I Nikodem.